W celu uzyskania świadczeń pielęgniarskiej opieki długoterminowej domowej należy uzyskać skierowanie od lekarza ubezpieczenia zdrowotnego razem z kartą oceny pacjenta kierowanego do objęcia pielęgniarską opieką długoterminową domową, tzw. skalę Barthel. Komplet dokumentów należy w oryginale dostarczyć do wybranej placówki realizującej świadczenia w zakresie pielęgniarskiej opieki długoterminowej domowej. Podejmując starania o tą formę opieki, pacjent, jego rodzina lub opiekunowie muszą odpowiednio ocenić swoje możliwości, bowiem w celu prawidłowego przebiegu procesu leczenia i pielęgnacji w warunkach domowych konieczne jest sprawne i prawidłowe rozplanowanie związanych z tą opieką obowiązków, a także stała edukacja i podnoszenie swoich umiejętności w trakcie opieki nad pacjentem poprzez aktywną współpracę z pielęgniarką opieki długoterminowej domowej.